Duchowego, no pełnienia osobistego też. Także dlaczego człowiek czuje potrzebę rozwoju duchowego? Przyczyny są różne. Oczywiście naj...
<laughs> To i w połowie przerwała.
Najczęść, najczęstsza przyczyna, kiedy, kiedy ludzie zaczynają się interesować rozwojem duchowym, jest taka, że mają dość. Że mają dość tego, co ich w życiu spotyka, mają dość bólu, cierpienia, kłopotów, różnego rodzaju komplikacji życiowych. Dochodzą do takiego punktu swojej wytrzymałości na to cierpienie. Do pewnego momentu znoszą to, cierpią, ale potem przychodzi taki moment, gdzie zaczynają mieć dość i zaczynają szukać różnego rodzaju rozwiązań, żeby, żeby powiedzmy sobie, no, zmienić to swoje życie, uwolnić się od tego cierpienia. Oczywiście na początku bywa to różnie. Im bardziej człowiek jest zdeterminowany, tym trafia po prostu lepiej od razu tam, gdzie trzeba. Ale no niestety trzeba sobie powiedzieć, że jak zaczynamy szukać, że tak powiem, rozwiązań, zaczynamy szukać metod rozwoju, no to czasami, czasami no ten chaos w głowie, on też uczestniczy w kreacjach. Także możemy różnie tutaj trafiać. Ale jeżeli jest, jest ta chęć, że tak powiem, dominująca zmiany swojego życia, będziemy trafiać tam, gdzie trzeba. Dlaczego tak mówię? No bo różnie bywa. No pamiętajcie, jakie macie intencje na taką grupę, do takiego terapeuty traficie. Więc jeżeli nie przeważa, bo czasami u niektórych nie przeważa ta chęć zmiany swojego życia, tylko ona jest, jest, ale ona jest drugorzędna, no to może się różnie zadziać. Jeżeli jest pierwszorzędna, zadzieje się dobrze. Oczywiście są jeszcze inne e, po, pobudki, dlaczego człowiek zaczyna się rozwijać duchowo, oprócz oczywiście tego, że no, dochodzi jego cierpienie do jakiejś tam granicy wytrzymałości. No, czasami jest to po prostu mądrość. To najczęściej tym się cechują te istoty, które w poprzednich wcieleniach pracowały już nad sobą. Ta świadomość jest dosyć rozwinięta, odrodziły się z tym i po prostu ciągnie ich do rozwoju duchowego. Nie mają jakiegoś takiego życia złego, ale i tak ich ciągnie, no bo, no bo czują, czują potrzebę rozwoju, chcą to kontynuować dalej i to jest tutaj jak najbardziej okej.
Ja wrócę jednak do tego przykładu przeważającego, czyli, czyli w momencie, kiedy ludzie już mają dość. Pamiętajcie, że no, rozpoczyna, takie osoby rozpoczynają rozwój, ale ich myślą przewodnią jest oczywiście wyzwolić się z kłopotów i cierpienia, w jakie się wpakowali i jakie w ich życiu dominuje. Jednakże nie może być to intencja wieczna, dlatego że rozwijamy się duchowo, w związku z tym, no nawet po latach, ale to cierpienie w końcu odejdzie, kłopoty przestaną się kreować. No i teraz, jeżeli dalej się chcemy rozwijać, musimy zmienić nasze nastawienie, no bo nie można motywować się chęcią wyjścia z cierpienia, którego nie ma. Nie można motywować się chęcią rozwiązania kłopotów, których już praktycznie nie ma. Więc potem to już muszą być bardziej pozytywne motywacje, bardziej twórcze przede wszystkim, no bo w zasadzie od tego momentu rozwój staje się czymś innym, jest większą zabawą, większą przyjemnością i, i, i w zasadzie twórczość jest elementem dominującym. Problemy też się pojawiają, ale to już jest zupełnie inny kaliber, także to nie, to nie jest wyjście z, potrzeba wyjścia z kłopotów, tylko, tylko coś zupełnie innego.
Inny kaliber, czyli co, jeszcze gorzej? <laughs>
Nie, no to są, wiesz, to są, to są po prostu, no, no, no tak jak wielcy ludzie tworzą, nie? No jak coś tam tworzy, to, to, to są problemy na poziomie, że trzeba to, wiesz, stworzyć, rozpropagować, no ale to już nawet problemami tego nie można nazwać, tylko raczej systemem organizacyjnym, na przykład, nie? Wyzwaniami dokładnie, więc to są problemy na tym poziomie, nie? Czysta przyjemność rozwiązywania.
Mhm.
Oczywiście do rozwoju duchowego trzeba się przebudzić. Trzeba mieć ten impuls, że się tego chce. Yy, dlatego, dlatego, że tak powiem, nie próbujcie innych namawiać na siłę. Nie próbujcie, że tak powiem, ciągnąć za sobą całą rzeszę różnych ludzi i wmawiać im, że powinni, mimo że oni jeszcze tego nie rozumieją. Bo tak jak mówię, no każdy, każdy jest, jest takie powiedzenie, że każdy musi sięgnąć swojego dna i po prostu czasem nie przeszkadzajcie innym nurkować. Niech nurkują. Sięgną dna, to się będą od niego odbijać. Tylko że każdy ma to dno też na innej głębokości, od tego trzeba zacząć. Są ludzie, którzy się płytko zanurzą i zaczynają myśleć, że trzeba by było coś jednak zmienić w tym życiu. Ale są odporni na wiedzę tak bardzo że i na zrozumienie, że sięgną rowu mariańskiego i dopiero zaczynają myśleć, że może by jednak coś zmienić w tym życiu. Oczywiście ci sobie dużo bardziej namieszają w życiu, I dopiero bardzo, bardzo duży ból zaczyna ich, czy cierpienie życiowe zaczyna ich zmuszać do historycznego myślenia, że jednak warto by było coś zmienić. W związku z tym nie radzę wchodzić między tych ludzi a dno, po prostu, bo, bo będą was traktowali jak intruzów. Tego się nie robi. Skupić się warto na ludziach, którzy po prostu są już przekonani, co już chcą coś ze sobą zrobić i z tymi tutaj pracować. Oczywiście wasz rozwój duchowy będzie zmienny. Nigdy nie jest tak samo, intencje też trzeba zmieniać. W miarę jak wzrastacie, potrzeby też się zmieniają. W związku z tym trzeba zawsze być świadomym, na jakim poziomie się jest i żyć zgodnie ze swoim poziomem, intencje, że tak powiem, weryfikować. No i oby do przodu. Jak zaczynamy się rozwijać duchowo, trzeba być człowiekiem zdecydowanym. Co to oznacza? Bo ktoś pomyśli, no co ten Loga mówi, przecież tu jestem, jestem zdecydowany. Nie, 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 kochani. To trzeba omówić troszeczkę szerzej. Co to znaczy być człowiekiem zdecydowanym? Człowiek zdecydowany na rozwój podporządkowywuje prędzej czy później swoje życie rozwojowi. W zasadzie rozwój duchowy staje się nie czymś, co on, można powiedzieć, uprawia, tylko że staje się jego stylem życia. Co to znaczy być zdecydowanym? Robimy wszystko, co jest potrzebne, żeby wzrastać i rezygnujemy ze wszystkiego, co przeszkadza nam wzrastać. I przy tym ostatnim często zaczynają się schody. Dlaczego? No, łatwo będzie puszczać rzeczy, do których nie jesteśmy przywiązani. Łatwo będzie uwalniać się od jakichś tam rzeczy negatywnych, które nie robią na nas żadnego większego wrażenia, bo nam po prostu nie zależy na tym, nie? Więc to powiemy sobie od razu, na przykład ktoś, kto nie pali papierosów, usłyszy warto, wa-, że, że, że no, no, albo palimy, albo się rozwijamy, albo się trujemy, albo wzrastamy. No ale jak ktoś nie pali papierosów, to powie sobie, a spoko, nie ma problemu, nie? To, to akceptuję. No ale jak ostatnio miałem taką rozmowę, że tak powiem, nawet w tym tygodniu, właśnie z człowiekiem też świeżo rozwijającym się, no on wie, że musi prowadzić zdrowy styl życia, ale on tak lubi piwo i musi się codziennie go napić. Czy on naprawdę musi...
Codziennie piwo?
Proszę?
To się alkoholizm
Codziennie piwo? U, to już
No,
nazywa już.
alkoholizm właśnie.
no ja mu to zacząłem uświadamiać, <laughs> nie? Ale, ale czy można by było zrobić tak, żeby się i rozwijać, i pić piwo? Ja mówię, no niestety.
No da się,
No.
Czarnego pali.
bezalkoholowe.
Czy może pracować nad sobą i pić piwo, ale będzie stał w miejscu, <laughs> więc nie będzie miał efektów żadnych.
No ale czy to jest tak, że on to musi rzucić od razu?
I to...
A czy to nie odpadnie samoistnie od niego?
Nie no, oczywiście, oczy, oczywiście ja mu tłumaczyłem, że, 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 że są rzeczy, które prędzej czy później i tak poczuję.
Mm.
Chociaż uważam, że od, od alkoholu w dół to są takie rzeczy, gdzie po prostu no, no to, to, no albo albo, nie?
Naturalnie, nie?
Bo tu ja, ja rozumiem tam jeszcze elementy diety czy coś. Tu mogę zrozumieć, że to są rzeczy subtelniejsze i do tego naprawdę trzeba dorosnąć. I, i tak mu to wytłumaczyłem, że alkohol to jest sprawa bezdyskusyjna po prostu, nie? Że albo, albo.
Jak ma regresing i pije, no to średnio, nie?
Jakby mi kiedyś zapytał o jedzenie mięsa, picie herbaty zwykłej, kawy czy coś, o, o, prędzej czy później rozwojowicz nawet po latach zaczyna powoli czuć, żeby odejść od mięsa, prawda, czy tam, czy tam na przykład no, tą kawę weryfikować, bo, bo, bo kofeina to jest jednak, ona działa też troszeczkę narkotycznie i, i, i sztucznie pobudzająco, no teina, teina w herbacie też działa narkotycznie, także, także no, ale to człowiek poczuje. Tu jestem za tym, żeby, żeby człowiek to poczuł, no bo jak rzuci to ideologicznie, no to, no to po jakimś czasie wróci do tego. Nie, nie rzucajcie nigdy pewnych rzeczy ideologicznie, tylko starajcie się zawsze poczuć.
No jak się nakluć się właśnie.
Dokładnie. Bo jak poczujecie, to czucie daje też pewne zrozumienie, więc, więc to jest inna rozmowa od razu, nie?
Fajne, fajne to trzeba
A tak ktoś rzuca ideologicznie, a po latach nawet do tego wraca, nie? No bo ideologia to nie, to nie jest przygotowana psychika, nie? To jest tylko przyję-, przyjęta ideologia, nic więcej. W pełni, no.
A może tak stopniowo, bo na przykład ja mam takie coś, że kiedyś piłam dużo kaw, ja tak sobie stopniowo z tej kawy, ale jedną, czy, nie, czy nie, przepraszam, dwie muszę wypić jeszcze.
Tak, oczywiście, jak naj-
A kiedyś piłam z pięć kaw, nie?
Okej. No, Paula, ale widzisz, już ci się to redukuje i redukuje ci się zgodnie z tym, co czujesz, nie?
No tak powoli, nie?
No i okej, okej, okej.
No bo to nie jest takie, że nie wiem, od razu czy coś takiego, nie?
No ale czy taki świeży rozwojowiec jak do ciebie trafi i pije to piwo, to on też nie będzie miał tak, że stopniowo zejdzie do, nie wiem,
Stopniowo.
Dzisiaj
do pół szklanki?
Tak, ale tutaj on kom-, ale on kombinuje, żeby...
No bo czy on da radę rzucić to tak po prostu, jeżeli on tak je kocha?
Nie, on kombinował, żeby zostało jedno i drugie, żeby nie musiał rzucać. Natomiast no nie wyobrażam sobie na przykład, no nie wiem, piwko przed medytacją, po medytacji, no ja nie wiem, nie, nie wyobrażam sobie.
A on się nie bał, że będzie miał regresing i tam się piwa napije, mu się coś tam, wiesz.
To jest świeżak, to jest świeżak, to, to
Myślę, że nie.
Myślisz, tak?
wiesz, że tak powiem, nowi ludzie tak kombinują.
Się nie wystraszy jeszcze?
No i co, wytłumaczyłeś mu to na jednej sesji i...
Wytłumaczyłem mu to, ale po jego minie wnioskowałem, że będzie musiał to trochę trawić.
Aha.
Czyli za dwa miesiące nam powiesz, jakie jest kontynuacja, tak?
Okej.
No nie, no jestem ciekawa, co.
No, to nazywam bycie zdecydowanym, kochani. No nie robimy sobie rzeczy, które szkodzą, prawda? No nie wyobrażam sobie, nie wiem, piwa walnąć sobie przed medytacją, no to to, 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 to w ogóle za rozwój, no.
Wiesz, jakie wizje wtedy <laughs> będziesz miał?
Trzecie oko, nie? Nie.
Wtedy chyba, albo jeszcze tam wódkę, czy jakieś cięższe kalibry, nie? No to człowiek wtedy w medytacji zobaczy coś, czego nawet oświeceni nie widzą, także no. Tylko nie tędy droga, kochani.
Czyli same korzyści.
<laughs>
Mhm.
Białe myszki.
Nie życzę nikomu takich korzyści.
Trzeba trochę więcej na białe myszki.
Także, kochani, zdecydowany człowiek to jest człowiek, który również, że tak powiem, inne elementy życia podpo- podporządkowywuje swojemu wzrastaniu i jest zdecydowany eliminować wszystkie czynniki szkodliwe, wszystkie czynniki ograniczające na rzecz rozwoju i coraz bardziej nieograniczonego życia, tak?
Mhm. Pytanie z uroczności.
Czy warto w tym kierunku, co teraz powiedziałeś, stosować afirmacje, żeby przyspieszyć ten proces, czy lepiej tego nie robić, bo może się coś złego stać?
O właśnie. Mm.
Lepiej, lepiej pozostawić to naturalnemu biegowi.
Naturalnemu.
Ale co masz na myśli, Olek?
I tak jak przepracowywujesz różne tematy, to się od tych ograniczeń uwalniasz.
Żeby...
Mm.
I dzieje się to stopniowo tak, jak jesteś w stanie zaakceptować.
Bo ty kiedyś taką medytację robiłeś od tego, co szkodliwe, nie? To też można tak w sumie, nie? Tak jakby, no.
Tak można, ale i tak potem, no jakby, no trzeba szczegóły przerabiać, nie? No to sobie jawne.
No właśnie, ale jak te szczegóły później na przykład tak przerobić, nie? Bo to też mnie tak ciekawi przy kawie na przykład.
Przerabia się różne tematy.
A.
Chodziło ci, Olek, o elementy jakiejś diety,
Wyjdzie przy różnych tematach.
Nie, o
czy o co?
Ogó- og- ogólnie o to, że idę w tym kierunku, nie?
kawę na przykład, nie? Że kawy jakieś tam, no właśnie.
Ważne, żeby się prędzej czy później oduczać wszystkich jakichś takich, prawda, nawyków, nawyków, ja to nazywam skoków w bok. O, oczywiście chodzi mi o to, że dobra, rozwijam się duchowo, ale raz tu sobie na jakąś taką czynność niezdrową pozwolę, nie? Tu się rozwijam duchowo, życzę sobie jak najlepiej, ale tu sobie tak jeszcze dam prawo do jakiegoś takiego niezbyt zdrowego trybu życia i tak dalej, nie? Czy tam jakieś czynności, którymi się ciężko rozstać.
Mhm.
No, to trzeba likwidować, kochani. Albo, albo, tak?
Dobra, a co jeśli masz w życiu coś, jakby nawet nie zdajesz sobie sprawy, że ci to szkodzi? No bo alkohol, papierosy są dosyć oczywiste, ale nie wiem, dla przykładu takiego z w ogóle znikąd, yy, niedzielny obiadek u rodzinki na przykład, nie?
No właśnie. Tu ci się pokaże.
No, tutaj pytasz mnie już...
M- Możesz sobie nawet nie zdawać sprawy, że coś ci szkodzi.
Tutaj pytasz mnie już o tematy trudniejsze, czyli związki. Związki są zawsze najtrudniejszym tematem dla każdego.
Znaczy, wziąłem przykład, no może być coś innego, nie wiem, mieszkanie w Katowicach, bo przecież y, kopcą i dymią, nie?
Jak najbardziej.
Czy tam w Krakowie.
Jak najbardziej tak.
Dzięki, Olek, że Sosnowca mi powiedziałeś.
Już normalnie napięcie poczułam.
Darek, jeszcze pół godziny i każesz nam jechać do Nepalu i na wysokości czterech tysięcy, bo tam nie ma trucizn.
Idę do domu. To chyba Olek.
Oj, dziwiłbyś się.
Natomiast, natomiast rzeczywiście, rzeczywiście związki prędzej czy później podlegają tej samej zasadzie.
Krakowianie się odezwał.
No ludzie, którzy tutaj, tutaj są ludzie, którzy już tego